<clears throat>
Zepsułeś mi kadr.
Dzień dobry, witamy się z Państwem w nowym miejscu, które odkryliśmy dlatego, że jest bardzo blisko domu. Jest najbliżej, jak się tylko da.
Trochę no dziwne, że tu nie byliśmy wcześniej, ale dobrze, że odkryliśmy nowe miejsce, bo będziemy mieli co zwiedzać nowego.
Gdzie przyjeżdżać? Tak, możliwości jest dużo. Jest możliwość łowienia ryb, jest możliwość poszukiwań na plaży, bo plaża jest przeogromna. Jedyny minus, jaki widzimy, to za chwileczkę Wam pokażę, to jest blisko droga i te samochody przejeżdżają centralnie koło naszego auta, co może wiązać się z tym, że będzie nas ruszało troszkę w nocy,
Nieprzyzwyczajeni jesteśmy do takich efektów specjalnych, ale musimy wypróbować, bo rzadko śpimy tak przy ulicy, więc może nie będzie tak źle.
bo droga ma jakieś kilka kilometrów i, i tak w sumie stanęliśmy w najlepszym możliwym miejscu, bo tutaj już jest zakręt i samochody teoretycznie będą tutaj zwalniać przed tym zakrętem, taką mamy przynajmniej nadzieję. A zaczynamy od tego, że jesteśmy strasznie głodni i chyba sobie coś ugotujemy, a mamy fajny, ciekawy plan.
Bardzo, bardzo.
Zapraszamy na kolejną przygodę z nami.
Do kuchni.
Tutaj się robi kadr zachodu słońca. Ja muszę tu uważać, jak otwieram drzwi, żeby mi po prostu ktoś nie pojechał z naszymi drzwiami. Jest dobrze. Troszkę wystaje, a tam nawet przyczepa kempingowa jest, też wystaje. No, cieplutko dzisiaj. Idziemy zobaczyć, ile tu się płaci w ogóle. Tam jest parkometr, ale w sumie sobie przypomniałem, że przecież Elcia ma taką opcję, żeby zapłacić telefonem przez aplikację. Patrzcie, jak jest brudny.
Dobre to jest parking.
Pokaż tą łapkę. Jednak się na tym nie uda. Ten parking, który jest tam, taki trójkątny tylko. Także idziemy płacić normalnie. Płatności od ósmej do osiemnastej, jest siedemnasta jedenaście, także zapłacimy tylko i wyłącznie funt pięćdziesiąt, a noc mamy za darmo. Elcia to będzie montować film, a ja się biorę za kolację. W sumie kolacja to chyba jeszcze będzie prawdopodobnie kiełbaska. Zobaczymy, jak, jak będziemy głodni.
Zobaczymy. Jak zjemy syty obiad.
To nie wiadomo, czy będzie jeszcze nam się chciało cokolwiek. Zrobimy hamburgery.
Zamarynowałem mięso. Troszkę przeciekało, niestety. Po prostu z popularną przyprawą. I to są udka bez kości i skóry, bo zawsze jest bardziej soczyste niż pierś. I to będzie zamiast hamburgerów szło do bułki. Zawalczymy z zapachami. Ludziom narobimy troszeczkę gula. Mm, świeżutkie. Sos Elcia zrobiła, sriracha i majonez. Chyba jakoś to odwrotnie robię. <laughs> Proste, a na pewno będzie smaczne.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Smacznego.
Smacznego. Trzeba będzie to dobrze trzymać.
Mm. Mm.
Widzę, jak się ludzie oblizują, przechodząc koło naszego auta. Się im nie dziwię.
O, pachnie.
Jak zjem dwie, to nie będzie mi się nic chciało robić. Druga na później.
Dziękuję.
Nie ma za co. Ogarnięte. Słońce zaszło. Druga część kolacji. Idziemy.
Na drugą część wieczoru.
Idziemy. E, to bliźniaczo idziemy, widzę. Kurka, rurka.
My to jeszcze nie pokazywaliśmy, chociaż Karol chyba pokazywał ostatnio, byłeś na rybach.
Tak.
Pokazywał, ale ja nie pokazywałam. Mojej wielkiej, potężnej, mersiowskiej bluzy.
Patrzcie się tutaj właśnie przez to, że mamy taki murek. Wychodzimy tak, o.
Bo inaczej się nie da.
No dobra, muszę zejść po trampki.
Ale długo się zbierałeś.
Gotowa?
Tak, mieliśmy jeszcze jedną rzecz zrobić. Przetestować słuchawki.
Mikrofony.
Mikrofony.
Dobra.
Słuchawki. <laughs>
No. Zabrać kluczyki, nie?
No, przydałoby się. Podoba mi się to wejście do domu.
No nie.
No i tak sobie testujemy właśnie te mikrofony.
Słycha, halo, ha, słychać nas? Nie, dobra. Mamy mikrofony, które za chwileczkę przetestujemy. Już mamy je dawno. Tylko nie chce nam się nigdy ich wyciągać. To chyba nie tylko my mamy taki problem. Bo obiecywali, że z tą kamerą nie będzie słychać wiatru.
No wieje, jesteśmy nad samym brzegiem i wieje. Więc wypróbujemy.
Tutaj. Tutaj. Proszę Państwa.
Coś się tutaj zaświeciło, widzę na ekranie, także chyba raz, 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 dwa, raz, dwa.
Zaświeciło się i prawdopodobnie raz, raz. Uwaga, idę na testy. O, i teraz pod wiatr idę nawet. I ty też możesz mówić.
Mogę mówić? Pewnie będzie jeszcze bardziej słychać te kamienie pod nogami, bo je zawsze słychać na każdym nagraniu, a z tymi mikrofonami to już w ogóle będzie.
Jakby ci się chciało. W ogóle nie powiedzieliśmy wam, gdzie jesteśmy. Jesteśmy Hythe. Chyba się tak <laughs> mówi. Obok Folkestone, niedaleko. I mamy nadzieję, że teraz nas słychać lepiej. Bo wiem, że zawsze mówiliście o tym, że bardzo słabo nas słychać.
A kamera jest prosto na wiatr, także ja też stoję tak bardzo na wiatr. I sam ten mikrofon też mam tutaj tak, że to będzie dobry test.
Dobry test. Ja tam pójdę tam troszeczkę dalej. Czy ja
Nie, to ja sobie pójdę pomamrotać, dobra? Bo przecież to mnie nigdy nie słychać.
pomamrotać? Dobra, w sumie.
Co by tu powiedzieć na temat mojego męża? <laughs> Już całe dwa miesiące. Dwa i pół miesiąca po ślubie jesteśmy, ale zleciało.
No, na wskaźniku zdecydowanie słyszę, że ona coś mówi.
I spróbujmy teraz, że będziemy razem mówić. Mów też coś.
No, możemy mówić teraz razem, chociaż jesteś nadal troszeczkę daleko.
I ciekawe, jak wyłapie ten mikrofon. Ciekawa jestem, jak się zachowa.
Dziękujemy. Koniec eksperymentu.
No, rezultaty niedługo.
W sumie nawet nie wiemy, czy są jeszcze.
<laughs>
Dobra, my spacerujemy i widzimy się w samochodzie z powrotem. Jesteśmy przy samochodzie. Jedyne, o co się martwimy, to to, że tu jest wesele, że ktoś nam tu na podwórku imprezę zrobi zaraz. Tadam! Jesteśmy w domku. Elcia się właśnie zamknęła. Nagrywam z telefonu, będzie lepiej widać prawdopodobnie. Na pewno będzie lepiej widać. Idę zobaczyć, bo jest najniższy odpływ i zobaczymy, jak daleko uciekło nam morze. Jest godzina za piętnaście ósma. Najniższy poziom ma być dwadzieścia po dziewiątej. Ależ tu jest spadek w dół. Zobaczcie, jaka dziura. Morze uciekło naprawdę. Godzina dwudziesta druga dwanaście. Idealnie. Idziemy spać. W koszulkach firmowych. Dobranoc.
Mm-hmm. Dzień dobry, wstajemy. Idziemy robić kawę.
Poproszę taką porządną.
Porządną. Czyli zawsze złe robiłem, tak?
Tam co się dzieje. Deszcz pada. Ej, coś nam się z telefonem stało, nie chce się wyostrzyć. Ostrz się, dziadu. No tak lepiej. No tak, pogoda jest jaka jest. Miały być ryby, poszukiwania, ale mi się nie wstrzeliły. Przypływy i odpływy z rybami. Na razie kawa i myślimy co dalej. Dzisiaj bez spektakularnego filmowania, jak to robimy, bo się chyba wam już podejrzewam mogło znudzić. A poza tym to tutaj rendery i inne bajery, bo jak zwykle z czasem na ostatnią chwilę. A dzisiaj jest niedziela i film trzeba dodać. Co za leń tam leży jeszcze?
Tam mnie leń, czekam na kawę. Już czekam i czekam. Już myślałam, że się nie doczekam.
Mhm. Widzicie? Po ślubie wszystko się zmienia. Żartuję.
Nie zgadniesz co. Nie uroniłam ani kropli przy niczym.
Kurka rurka, nie wierzę.
Pieczarkowo-boczkowa posypka.
Ślicznie dziękuję. Pyszności, no no. Posypka też na bogato.
No, zupełnie inna kremowa jajecznica, nie? Taka maślana.
Swojskie domowe śniadanko.
Jak żona zrobi.
Dobra, zbieram się, że szkoda gadać. Nie chce mi się wychodzić, bo bardzo wieje, ale słońce teraz wyszło, także powinno być już o wiele fajniej na zewnątrz.
Że będzie słońce do zachodu, czyli do szesnastej trzydzieści zachód słońca dzisiaj.
Oj, oj, bardzo szybko. Posprzątałem wszystko, pochowałem naczynia. Jakieś szesnaście stopni i mocny wiatr.
A za to tutaj, proszę bardzo, jakie tutaj lenistwo w łóżeczku.
A ja nigdzie nie idę. <laughs> Niedziela.
Bo to łóżko ma to do siebie, że jest o wiele lepsze nawet niż u nas, niż u nas w domu, nie?
To prawda, nigdzie się tak nie wysypiamy jak tutaj.
Heh. Ale ci dobrze. O, i szukamy tego jak coś. Takiego czegoś, poproszę. Pierwszy sygnał. Od ciężarka wędkarskiego kawałek. Sprzątamy. Teraz jest taki plus, że zawsze mogę mieć ze sobą tester, czego szukam w takim podłożu. Tylko ciężko go zdjąć, bo musiałem ubrać na ten palec, bo z tamtego mi spadał. Muszę sobie zmniejszyć, jak będę w Polsce. Ale spróbujmy. Dobra. czternaście. Dobra, czyli nic innego niż czternaście nie kopię od teraz. <laughs> I mamy pierwszy kompletny, troszkę dotyrany przez kamienie, ale pierwszy kompletny ciężarek ołowiany. Ładnie bił na dziewiętnaście. Przyda się na pewno. Tutaj mamy zaślepkę od Garmina. I ciekawe, czy to jest prawdopodobnie to jest od jakiejś nawigacji morskiej. Zaślepka od baterii. Ale tak to na razie same śmieci. Przeszedłem sobie tędy i nic, żadnych sygnałów nie ma. Już mniej więcej kilkaset metrów przeszedłem. Ale tak sobie myślę, jak tam macie ten chodnik, to tam nie ma żadnego murku między chodnikiem a dołem. I teraz jest szansa, wiem, że po sezonie jest ciężko może być cokolwiek znaleźć na plaży, przez to, że plażowicze już po prostu od kilku tygodni ich tu nie ma, a podejrzewam, że paru detektorystów tutaj chodziło. Ale nadal jest szansa, że ktoś coś zgubił na chodniku i to się mogło sturlać przy krawędzi tego betonu. Także idziemy sprawdzić tam. Mam nadzieję, że nie będzie mi łapało żadnych fundamentów od tego betonu, zobaczymy. Tutaj na tej linii, gdzie się woda przelewała na drugą stronę, widać przez ten wał przy przypływie i przy sztormie. Tu jest pełno, ale to są same, same kapsle i samo dziadostwo jest tutaj. No i tak jak myślałem, Sygnał od razu jak doszedłem. Zmniejszę tylko troszkę głośność, bo tam sobie podkręciłem do góry, bo fale mi zagłuszały. Ale tu już mi niepotrzebne aż tak głośno. Będzie pewnie dużo śmieci, ale i większa szansa na coś ciekawego. No i o to mi właśnie chodzi, że nie ma żadnej bariery między, między chodnikiem a, a tym spadem. Także biegacze, rowerzyści, spacerowicze, wszyscy mogli coś gubić. Nawet dzisiaj, nawet wczoraj. Nie musiało to być koniecznie w sezonie letnim. No niestety nic z tego nie wyszło. Tutaj jest zejście do plaży, także zobaczymy tutaj. Aluminium. Chyba. Tak, aluminium. Ale nie, no na pewno ktoś tu chodzi. Zresztą się nie dziwię, w kamieniach się najlepiej kopie moim zdaniem. I wszystko jest zawsze czyste, jak się rozkopuje, to tylko pyk, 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 pyk i się sprawdza. Także super, naprawdę. Ja wolę na takich plażach kopać. Chociaż rzadko wam nagrywam kopanie, teraz będę częściej, bo mi się trochę ryby przejadły. Jeżeli chodzi o łowienie ryb, to będę tylko i wyłącznie morskie ryby próbował łowić. Dzisiaj miałem wybór, albo łowić ryby, albo kopać, bo jak widzicie jest przepływ, ale wybrałem kopanie i to chyba była w sumie zła decyzja, ale przynajmniej na-, będę wiedział, że ta plaża jest troszeczkę jałowa. Samochód jest tam daleko. Trochę przeszedłem, fajnie. O i właśnie jeszcze jedna rzecz, tylko tutaj akurat się okazało, że plaża schodzi niewystarczająco głęboko, ale będę szukał tych ślimaków. Chcę sobie ugotować, mam fajny przepis. To jest muszelka po nim oczywiście. Zobaczcie, jak będę je zbierał, a później gotował. Przyniesione przez falę, przez sztorm, no już pełno sygnałów. Ale przeszukamy. Idziemy tędy teraz blisko krawędzi wody. No a tam się ludzie kąpią. Ło, na sam koniec. Na sam koniec moneta. dziesięć centów. Dobre. No to chociaż jedna jest. I to przy samym samochodzie. Tutaj auto jest. No to może jeszcze chwilę pochodzę w sumie. A ja zrobię te skałki dookoła. Zawleczka, ale nawet nie podnoszę, bo wiecie czym to czuć? Toaletą. Ciężarek. Tyle. Trzy godzinki. Wystarczy na dzisiaj. No niedługo będzie zachód słońca. Znalazłem dziesięć pi. <laughs> Ale fajnie było, naprawdę mi się podobało.
Ale brudny. Tutaj porobione. Poleżeli. Lenistwo straszne. Zbieramy się do domku, koniec tego lenistwa.
Elo.